Istnieje w życiu każdej kobiety taki moment, w którym cisza staje się potężniejsza niż jakakolwiek mowa. Subtelna, lecz transformująca chwila, w której przestaje ona gonić, usprawiedliwiać się, czekać i po prostu wycofuje się emocjonalnie. Nie chodzi o chłód, lecz o klarowność. To tak, jakby nagle wszystko, co miała do powiedzenia, zostało już powiedziane, a to, co pozostało, było echem jej własnego odpuszczenia. Kiedy mężczyzna zauważy, że nie jesteś już zainteresowana, coś znacznie głębszego niż męska duma zostaje poruszone. To zerwanie nieświadomej dynamiki, w której przez długi czas wierzył, że ma kontrolę. Jung mówił, że to, czemu stawiasz opór, utrzymuje się. I to właśnie ta inwersja gry energetycznej wywołuje prawdziwy wpływ. Brak zainteresowania ze strony kobiety nie jest tylko aktem, to psychiczne potwierdzenie, że się wyleczyła lub jest na dobrej drodze do tego. Jego reakcja nie jest jednolita. Niektórzy spróbują nawiązać subtelny kontakt, testując granice, wysyłając niejasne wiadomości, sądując. Inni, pogrążeni w swoich cieniach, poczują złość, odrzucenie, a nawet zagubienie. Czego od razu nie zauważają, to to, że ta kobieca zmiana nie dotyczy ich. Dotyczy jej, dotyczy ciebie. Dotyczy kobiety, która odrodziła się z bólu, która w końcu przestała negocjować swoją obecność za okruchy uwagi. W sferze symbolicznej męskość jest zazwyczaj postrzegana jako ta, która szuka, która zdobywa. Kiedy kobieta przestaje być zdobywaną, nie z powodu zimnego braku zainteresowania, lecz z powodu podniesienia świadomości, rozbraja tę siłę. To tak, jakby mówiła, nie karmię się już twoim uznaniem, wystarczam sobie. I ta postawa, daleka od arogancji, jest jednym z najgłębszych wyrazów miłości własnej. Kobieta, która nie jest już zainteresowana, nie musi udowadniać swojej wartości. Nie musi pokazywać, co straciła, ani czekać, aż on to zauważy. Ona po prostu idzie dalej. I ta wolność jest dla wielu mężczyzn bolesnym lustrem. Nie dlatego, że ich opuściła, ale dlatego, że mimowolnie zmusza ich do spojrzenia na samych siebie. A to spojrzenie jest nieznośne dla tych, którzy uciekają przed własną duszą. W głębi duszy on czuje. Czuje pustkę pozostawioną przez tę, która już nie żebrze o miłość. I w tej przestrzeni albo on wzrasta, albo ucieka. Bo to nie jest tak, że świat jest przeciwko niemu. To jest tak, że jej dusza nie akceptuje już życia w uśpieniu. Kiedy kobieta wycofuje się emocjonalnie, dzieje się coś osobliwego. Mężczyzna często wchodzi w proces, który naprzemiennie oscyluje między zranioną dumą a zaprzeczeniem. Pierwsza reakcja jest zazwyczaj racjonalizowana. Mówi sobie, że tak jest lepiej, że jej nie potrzebował, że wszystko jest pod kontrolą. Ale nieświadomość, jak mówił Jung, nie milczy.
I głęboko w środku coś zaczyna go głęboko niepokoić. Brak kobiecego zainteresowania ujawnia mężczyźnie to, co próbował ignorować, że moc, którą sądził, że posiada, była w rzeczywistości karmiona ślepym oddaniem kogoś, kto teraz się budzi. To rani ego, owszem, ale co więcej konfrontuje go z jego cieniem, tą zaniedbaną, niedojrzałą częścią, która wierzyła, że może utrzymywać więzi bez oferowania prawdziwej obecności. Wielu mężczyzn jest przyzwyczajonych do archetypu kobiety, która czeka, która wybacza w nieskończoność, która się unieważnia, aby utrzymać związek. Ale kiedy kobieta zrywa z tym cyklem, przestaje być lustrem jego pragnienia i staje się lustrem tego, czego on nie chce widzieć w sobie. Kobieta, przestając być zainteresowana, nie krzyczy, nie kłóci się, ona po prostu się zatrzymuje. I to zatrzymanie jest ogłuszające, bo do tej pory, nawet w środku dyskusji czy narzekań, wciąż była energia. A teraz jej już nie ma. I mężczyzna, nieprzyzwyczajony do radzenia sobie ze spokojem kobiecego oderwania, próbuje rozszyfrować, co się stało, gdzie ją straciłem. Ale to nie jest zwykła strata. To strata kobiety, która w końcu ponownie połączyła się z własną duszą. Ten moment jest bezcenny, nie dla niego, dla ciebie. To wtedy uświadamiasz sobie, że nie wzruszają cię już puste obietnice, że twoja intuicja przestała być uciszana przez brak, że twoja samoocena nie zależy już od aprobaty innych spojrzeń. To tak, jakby po latach prób dopasowania się do cudzych oczekiwań, w końcu spojrzałaś w lustro i powiedziałaś: nie potrzebuję już tego, żeby czuć się żywa. Jung uczy nas, że każdy związek jest również lustrem psychiki. A kiedy zmieniasz się wewnętrznie, cały system wokół ciebie reorganizuje się. Reakcja mężczyzny na twoją obojętność mówi więcej o nim niż o tobie. I to jest wyzwalające, bo przestaje chodzić o podbój, o zemstę, o odpowiedzi, a zaczyna chodzić o prawdę. Twoją prawdę. I ta prawda jest jasna, spokojna i silna. Nie woła o uwagę. Ona wystarcza sobie. I właśnie dlatego nie da się jej zignorować. Kobieta, która wraca do siebie, jest siłą natury. Nie musi się mścić, ani udowadniać, że jest jej lepiej bez niego. Jej prosta, spokojna obecność, lekkość, z jaką oddycha bez ciężaru wątpliwości, wystarczy, by wszystko wokół się zmieniło. Bo kiedy ponownie łączysz się ze swoją esencją, coś niewidzialnego, ale intensywnie wyczuwalnego zmienia się w twoim polu. A mężczyzna to czuje. Czuje, że ta kobieta, która kiedyś pragnęła uwagi, teraz jest skupiona. Że kiedyś się tłumaczyła, rozwodziła, umniejszała, a teraz po prostu jest.
To tak, jakby znalazł drzwi, które zawsze były otwarte, ale teraz są zamknięte. Nie ze złością, lecz z dojrzałością. I te drzwi, raz zamknięte przez świadomość, rzadko otwierają się ponownie. Ta zmiana postawy to nie gra, to uzdrowienie. To punkt, w którym w końcu przestajesz nawiązywać relacje z braku, a zaczynasz nawiązywać relacje lub wycofywać się ze swojej integralności. Jung mówił o procesie indywiduacji jako podróży ku centrum własnego bytu. I właśnie to dzieje się, gdy kobieta przestaje być zainteresowana kimś, kto jej naprawdę nie rozpoznaje. Przestaje się fragmentować i zaczyna się jednoczyć. Dla mężczyzny ta nowa wersja może być dezorientująca. Nie dlatego, że go lekceważysz, ale dlatego, że teraz zajmujesz swoje wewnętrzne miejsce. A on, który kiedyś używał twojej niepewności jako lustra, by czuć się w kontroli, teraz staje w obliczu pustki, której nie potrafi nazwać. Niektórzy spróbują ją odzyskać spóźnionymi komplementami, przeformułowanymi obietnicami lub gestami czułości, których wcześniej odmawiali. Inni, nie mogąc znieść konfrontacji z własną małością, wybiorą krytykę, wiktymizację, a nawet całkowite zdystansowanie się. Prawda jest taka, że wielu nie było gotowych na kobietę w pełni. Chcieli tylko fragmentów, tych, które mogli kontrolować, ale kiedy wracasz w całości, nie mieścisz się już w cudzych formach. Zaczynasz żyć z własnej wewnętrznej prawdy, nie dopasowując się do pragnień tych, którzy nie wiedzą, jak kochać. I to jest rewolucyjne, bo zamiast próbować być pożądaną, zaczynasz być szanowana, przede wszystkim przez siebie. Mężczyzna może nawet zareagować zaskoczeniem, bólem lub dyskomfortem, ale to nie dotyczy jego, to dotyczy końca pewnego cyklu, dotyczy odrodzenia kobiety, która zrozumiała, że prawdziwa miłość nie musi błagać. Kwitnie tam, gdzie jest obecność, wzajemność i głębia. A jeśli tego nie ma, to odchodzisz. W spokoju. I nigdy więcej z tego samego miejsca. Jest pewien precyzyjny, cichy i niszczycielski moment, w którym mężczyzna uświadamia sobie, że ona już tam nie jest. To nie tylko fizyczna nieobecność, ani nawet brak wiadomości czy spojrzeń. To nieobecność wibracyjna, koniec niewidzialnej nici, która ich łączyła. A dla mężczyzny, który przez długi czas wierzył, że ona zawsze będzie dostępna, otwarta, czekająca, to spostrzeżenie jest trzęsieniem ziemi. Bo kobieta, która nie jest już zainteresowana, nawet jeśli nadal się uśmiecha, rozmawia czy przebywa, niesie ze sobą inną energię. Jest w niej spokój, który nie jest obojętnością, ale suwerennością. I mężczyzna czuje to tak jak ten, kto przechodzi przez dom, gdzie ściany wciąż stoją, ale dusza miejsca zniknęła. Carl Jung uczył nas, że wszystko, co ignorujemy w sobie, objawi się w świecie jako przeznaczenie.
Mężczyzna, który zaniedbywał uczucia kobiety, który traktował jej oddanie jako pewnik, teraz staje w obliczu przeznaczenia, które sam stworzył, jej nieobecności. I ta nieobecność zmusza go do spojrzenia na własne braki. Ale nie wszyscy potrafią. Niektórzy będą gonić nie z prawdziwej miłości, ale z dyskomfortu związanego z pustką. Chcą z powrotem tego, co mieli, nie dlatego, że zaczęli to cenić, ale dlatego, że zostali bez gruntu pod nogami. Inni będą szukać winnych. Ona się zmieniła i ona stała się zimna i ona jest dziwna. Ale żadne z tych zdań nie dotyka prawdy. Prawda jest taka, że ona po prostu się obudziła i po tym nie ma powrotu. Kobieta natomiast może odczuwać ten moment jako próbę ognia, bo być może on zacznie się ruszać, demonstrować gesty, których wcześniej odmawiał, i wtedy pojawia się wątpliwość, czy on się zmienił, czy teraz warto spróbować jeszcze raz? I tu jest klucz. Jeśli trzeba wątpić, to już nie miłość. To nadzieja przebrana za iluzję. Kobieta przebudzona nie kieruje się już potrzebą bycia wybraną. Ona wybiera siebie. I to zmienia wszystko. Nie ma już miejsca na wewnętrzne negocjacje, na przekonywanie się, że teraz będzie inaczej. Ona już wystarczająco dużo widziała, wystarczająco dużo czuła i nie potrzebuje dowodów, potrzebuje spokoju i wie, że tam, gdzie jest prawdziwa miłość, nie ma ciągłych wątpliwości. Kiedy on zauważy, że nie jesteś już zainteresowana, echo twojej nieobecności zaczyna kształtować jego ciszę. A ta cisza, dla kogoś, kto zawsze był głośny od obietnic i zaniedbań, jest nieznośna, ale jest konieczna, bo tylko w ciszy będzie mógł usłyszeć to, czego nigdy nie chciał słuchać. Swoją własną niezdolność do kochania w pełni. A ty, uświadamiając to sobie, rozumiesz, że twoja nieobecność była twoją największą odpowiedzią. Istnieje brutalna różnica między kobietą, która odchodzi ze złością, a kobietą, która odchodzi w ciszy. Pierwsza wciąż czeka, wciąż się opiera, wciąż pragnie, by on zauważył i się zmienił. Druga nie. Ona odeszła, bo zrozumiała, a nie dlatego, że czekała. I to zrozumienie staje się punktem zwrotnym nie tylko dla niej, ale dla całej struktury energetycznej związku. Kobieta, która nie wraca, ucieleśnia głęboki archetyp wewnętrznej władczyni. Nie chodzi o dumę ani o zemstę. Chodzi o samorozpoznanie. Zrzekła się wszystkiego, co kiedyś ją raniło. Nie z powodu słabości, lecz z powodu siły, bo potrzeba znacznie więcej odwagi, by odpuścić, niż by dalej nalegać.
Reakcja mężczyzny na tę rezygnację jest prawie zawsze emocjonalnie zdezorganizowana. Czuje, że coś stracił, ale nie potrafi tego nazwać. Nie rozumie, jak ktoś, kto wydawał się tak zaangażowany, teraz jest tak spokojny. I tu wchodzi najgłębsza lekcja. To, co ona straciła w intensywności, zyskała w świadomości. Carl Jung mówił, że to, co nie zostanie sprowadzone do świadomości, objawi się jako przeznaczenie. Kiedy kobieta się budzi, odmawia powtarzalnego przeznaczenia niesatysfakcjonujących relacji. Mówi nie nie tylko mężczyźnie, ale wzorcowi, cyklowi. Starej historii, w której jej głos był ignorowany, a jej wartość warunkowana. Kobieta, która nie wraca, przeżywa cichą rewolucję. Przestaje próbować być zrozumiana i zaczyna rozumieć siebie. Porzuca myśl, że musi być wybrana, że jej wartość zależy od spojrzenia drugiego. I robiąc to, odzyskuje to, co w niej najświętsze – emocjonalną autonomię. Po drugiej stronie mężczyzna może zareagować desperacją lub apatią. Może próbować odzyskać lub raz na zawsze zrezygnować. Ale prawda jest taka, że to już nie ma dla niej znaczenia, bo skupienie nie jest już na drugim, jest na niej. I ta zmiana jest nieodwracalna. Kobieta, która decyduje się nie wracać, wie, że pewne drogi raz pokonane nie mają już sensu, że naleganie to zdrada samej siebie i że powrót z litości, strachu czy tęsknoty to nie miłość, to emocjonalny nawrót. Nauczyła się rozpoznawać swoje granice, a co ważniejsze, szanować je. Świadoma rezygnacja jest aktem miłości własnej, a ta miłość własna nie jest głośna, nie musi się usprawiedliwiać. Po prostu idzie, pewna siebie, jak ktoś, kto idzie w kierunku własnej duszy. A jeśli on pewnego dnia zapyta, dlaczego nie wróciła, niech zrozumie, nie odeszła nagle. Odchodziła stopniowo, w każdej połkniętej łzie, w każdym zignorowanym słowie, w każdym niezaakceptowanym milczeniu. Po prostu zdecydowała, że nie będzie już udawać, że coś tam jeszcze jest. Jest moment niemal surrealistyczny dla kobiety, która ewoluowała, ten, w którym mężczyzna w końcu próbuje wrócić. Nierzadko pojawia się ze słodkimi słowami, oczami zroszonymi tęsknotą i obietnicami, których kiedyś tak bardzo pragnęła usłyszeć. I o dziwo w tej chwili wszystko, co kiedyś by nią poruszyło, nie ma już wpływu. Ona słucha. Może nawet się wzrusza, ale coś w niej pozostaje nieruchome. To nie jest tak, że stała się kamieniem. To jest tak, że stała się korzeniem. Kobieta, która przeszła proces samopoznania, nie jest już tą samą osobą. I to nie jest retoryka. To psychologiczna prawda.
Bo ona nie zamieszkuje już miejsc, z których kochała. Zmieniła częstotliwość. I w związku z tym ta dawna dynamika emocjonalna już jej nie porusza. Carl Jung mówił o transformacji istoty jako powrocie do centrum. I właśnie to przeżyła. Powrót do własnego centrum, gdzie nie ma już miejsca na iluzję. Kiedy on wraca, czas już minął. Ale to, co naprawdę się zmieniło, to jej wewnętrzny czas. Czas, w którym ona nie mierzy już uczuć słowami, lecz spójnością. Nie wzrusza się już pojedynczymi gestami, lecz stałą obecnością. Nie negocjuje już miłości własnej w imię pustych nadziei. On próbuje odzyskać tę kobietę, która kiedyś zachwycała się okruchami, ale ona już nie istnieje. Ważne jest, aby zrozumieć, że to odłączenie nie jest brakiem miłości. Często wciąż jest czułość, szacunek, nawet tkliwość, ale zerwana została nieświadoma więź, która trzymała ją w cyklu i gdy raz zobaczyła, poczuła i zrozumiała własną wartość, nie ma już odwrotu. To jak wyjście z ciemnej jaskini i w końcu ujrzenie światła słonecznego, powrót do ciemności staje się niemożliwy. Mężczyzna, widząc to, może zareagować niedowierzaniem. Jak to? Nic już nie czujesz. Ale czego on nie rozumie, to że ona czuje, owszem, tyle że teraz czuje dla siebie. Czuje swoją własną kompletność, swoją własną prawdę. I nie jest gotowa ponownie tego porzucić dla kogoś, kto rusza się tylko wtedy, gdy traci. On wrócił, bo ona odeszła. Ale ona nie wraca, bo w końcu dotarła do siebie. I oto jeden z największych paradoksów kobiecej podróży. Spędziła życie, pragnąc być kochaną, aż nauczyła się kochać siebie. A ta miłość, raz obudzona, nie pozwala już na nawroty. Może nawet uśmiechać się do niego, może być uprzejma, słuchać go, szanować to, co przeżyli, ale wewnętrznie wie, ta historia się skończyła. Nie z nienawiścią, lecz z dojrzałością. I to dla niej jest wolnością, dla niego często jest tajemnicą. Ale to nie jest tak, że ona jest inna. To jest tak, że teraz jest cała. Często po tak wielu emocjonalnych wyczerpaniach kobieta, która się budzi, słyszy rady, by pokazać, co stracił, sprawić, by żałował, a nawet oddać pięknym za nadobne. Ale kobieta, która naprawdę się wyleczyła, nie potrzebuje już zemsty, bo wbrew temu, co uczy świat, uzdrowienie nie potrzebuje publiczności. Potrzebuje ciszy, obecności i prawdy. Kiedy ona przestaje być zainteresowana, nie jest to kara, to wyzwolenie.
Nie ma w tym pragnienia zranienia, lecz potrzeba oddechu. Życia własnym życiem bez niewidzialnych ciężarów frustrujących oczekiwań. Ponownego połączenia się z lekkością, która kiedyś zaginęła w natłoku wysiłków, by być kochaną. Mężczyzna natomiast może interpretować ten spokój jako chłód. Może czuć, że ona zbyt się zmieniła, że jest odległa lub obojętna. Ale czego on nie rozumie, to to, że ta zmiana nie jest przeciwko niemu. Jest na jej korzyść. Ona po prostu nie chce już żyć w nierównowadze. I nie ma nic odważniejszego niż rezygnacja z miłości, która boli, nawet jeśli wciąż są jakieś uczucia. Carl Jung mówił, to, czemu zaprzeczamy w sobie, w końcu nami rządzi. Przez długi czas kobieta zaprzeczała własnemu dyskomfortowi, znieczulała się, by iść dalej, dostosowywała się do tego, co jej nie służyło i to nią rządziło. Ale kiedy ona wypowiada pierwsze, szczere dość, coś w niej się reorganizuje. Przestaje walczyć z prądem i zaczyna płynąć w kierunku własnej prawdy. Zamknięcie cyklu nie jest wymazaniem historii. To podziękowanie za to, co było i wybór kontynuacji. To spojrzenie na przeszłość ze współczuciem, ale bez nostalgii. Bo prawdziwe przebaczenie to nie udawanie, że nie bolało. To uznanie, że bolało, ale ten ból nie determinuje już jej kroków. Kobieta, która nie jest już zainteresowana, nie nienawidzi. Ona rozumie. I właśnie to zrozumienie czyni ją wolną, nie pragnie, by on cierpiał. Pragnie tylko, by każdy poszedł własną drogą. On ze swoimi lekcjami, ona ze swoim światłem. A jeśli on zapyta, dlaczego jest tak spokojna, tak pogodna, tak pewna siebie, odpowiedź jest prosta. Bo nie walczy już o to, by być kochaną. Ona już kocha siebie. A kto kocha siebie, nie musi niczego udowadniać. Po prostu żyje, wybiera i w razie potrzeby odchodzi. Bez scen, bez bólu, bez rewanżu. Prawdziwe uzdrowienie jest ciche i dlatego tak potężne. Z biegiem lat kobieta zaczyna dostrzegać, że istnieje rodzaj miłości, który jej nie wyczerpuje, który nie wymaga od niej umniejszania się ani nadmiernego wysiłku. Ta miłość zaczyna się wewnątrz, a gdy kwitnie w środku, wszystkie relacje, które nie rezonują z tą wibracją, po prostu przestają mieć sens. Dojrzała kobieta nie goni za tym, kto odchodzi. Nie z dumy, lecz z mądrości. Wie, że to, co oddala się bez walki, również nie utrzymałoby się w drodze. Z trudem nauczyła się, że bycie samą jest nieskończenie godniejsze niż bycie w złym towarzystwie. I ta godność jest święta. Kiedy mężczyzna zauważy, że ona nie jest już zainteresowana, zazwyczaj jest już za późno. Oczekiwał reakcji. Oczekiwał dramatu, łez, prób przekonywania. Ale ona nie działa już z bólu. Działa ze świadomości. A świadomość, raz rozszerzona, nie pozwala już na emocjonalne nawroty.
Jung mówił, że to, co znajdujemy na zewnątrz, jest odbiciem tego, co pielęgnujemy wewnątrz. A kobieta, która połączyła się z własną duszą, nie daje się już uwieść słowom. Chce obecności, chce spójności, chce głębi, bo zrozumiała, że prawdziwa miłość nie rani, nie myli, nie żywi wątpliwości. Dojrzała kobieta już nie błaga. Jeśli on nie widzi, ona nie pokazuje. Jeśli on nie dba, ona nie nalega. Jeśli on nie wybiera, ona nie czeka. Ta postawa jest często interpretowana jako chłód, ale w rzeczywistości jest to podwyższona forma miłości własnej. Nie chodzi o pogardzanie drugim. Chodzi o szanowanie siebie. Ona nie wraca do tego, kto ją złamał, bo wie, ile kosztowało ją odbudowanie się. Może nawet z czułością wspominać, tęsknić za tym, co było dobre, cenić to, czego się nauczyła. Ale nie romantyzuje bólu, ani nie myli przywiązania z miłością. Wie, że miłość, która wymaga ciągłego poświęcania własnej esencji, to nie miłość, to emocjonalne więzienie. I dlatego, kiedy on wraca, próbując ożywić coś, co już zgasło, ona uśmiecha się ze współczuciem. Nie z pogardą, lecz z tym spokojem kogoś, kto już tego nie potrzebuje. Ona ma już siebie, a to spotkanie z własną prawdą jest największym związkiem, jakiego kiedykolwiek doświadczyła. Ona nie jest już zainteresowana, bo w końcu jest cała, a bycie całą dla kobiety to zrozumienie, że niektóre cisze są odpowiedziami, że niektóre drzwi zamykają się nie ze złością, lecz z szacunkiem i że niektórzy mężczyźni zrozumieją jej wartość dopiero gdy będzie za późno. Ale dla niej wszystko jest dokładnie tak, jak powinno być. Przez długi czas wiele kobiet żyło pod niewidzialnym ciężarem potrzeby bycia zaakceptowanymi. Akceptowanymi jako dobre towarzyszki, jako piękne, pożądane, wyrozumiałe, doskonałe. To pragnienie, głęboko zakorzenione w zbiorowej nieświadomości kobiecej, przez wieki było karmione ideą, że wartość kobiety zależy od męskiego uznania. Ale coś zmienia się, gdy ona zaczyna słuchać siebie. Kobieta, która nie jest już zainteresowana, jest przede wszystkim kobietą, która nauczyła się słuchać siebie. Nie głosu braku, ani niepokoju, ani strachu przed utratą, ale spokojnego głosu intuicji, tej, która szepcze w najcichszych momentach: tu nie jest, tu już nie jest. I to wewnętrzne słuchanie zmienia wszystko, bo przestaje szukać na zewnątrz tego, co już zaczęła znajdować wewnątrz. Ona już nie musi niczego udowadniać, nie musi już być wyidealizowaną wersją, by ktoś ją wybrał.
Ona sama siebie wybrała. Carl Jung twierdził, że indywiduacja, proces stawania się tym, kim się jest, wymaga odwagi, by zerwać z tym, co powierzchowne, iluzoryczne, uwarunkowane. Kobieta, która zrywa z potrzebą bycia zaakceptowaną, idzie w kierunku indywiduacji. Nie odrzuca miłości, ale też o nią nie błaga. Przyciąga ją autentycznością. Kiedy mężczyzna zauważy, że ona nie jest już zainteresowana, jego pierwsze nieświadome pytanie brzmi: co ona zobaczyła, czego ja nie widziałem? A odpowiedź tkwi dokładnie w jej podróży. Ona zobaczyła, że nie było już miejsca na rozwój. Zobaczyła, że jej miłość stała się jednostronna. Zobaczyła, że aby kontynuować, musiałaby ponownie się zgasnąć, a to teraz jest nie do negocjowania. Ona przeżyła wystarczająco dużo, by wiedzieć, że więź, która wymaga samoprzewinienia, nie jest więzią, lecz więzieniem i że żaden mężczyzna nie jest wart ceny własnej duszy. Nauczyła się mówić nie bez poczucia winy, zamykać cykle bez tłumaczenia się, szanować swoje granice bez poczucia egoizmu, bo zrozumiała, że prawdziwa miłość nie rani jej esencji, ale ją wzmacnia. Mężczyzna może nawet próbować ją przekonać, że się zmienił. Może nawet faktycznie się zmienił. Ale kobieta, która głęboko siebie wysłuchała, wie, to nie chodzi o niego. Chodzi o to, kim się stała. A to, kim się stała, już nie pasuje do tej historii. Patrzy wstecz nie z bólem, lecz z wdzięcznością, bo każda rana doprowadziła ją do tego ponownego spotkania z samą sobą. I teraz, nawet jeśli on wróci z kwiatami, ona już nie mieszka w tym samym ogrodzie, mieszka w sobie. I tego nikt nie może jej odebrać. Następuje niewidzialny, niemal niezauważalny dla zewnętrznego oka, lecz głęboko odczuwany wewnętrznie zwrot. Moment, w którym kobieta wybiera siebie. Nie jako pojedynczy akt, lecz jako egzystencjalną decyzję. Od tego momentu wszystko się zmienia. Ścieżki, wybory, uczucia. Ona nie potrzebuje już zewnętrznej walidacji, bo w końcu odkryła, że prawdziwym towarzystwem, którego szukała, była jej własna obecność. A kiedy ona wybiera siebie, świat zaczyna patrzeć na nią inaczej. Włącznie z tym mężczyzną, który kiedyś miał ją w swoich rękach i nie potrafił jej docenić. Dla niego wpływ jest natychmiastowy. Ona już nie kręci się wokół niego, nie czeka już, nie próbuje, nie oferuje się. I ta nieobecność, paradoksalnie, rozświetla wszystko, co wcześniej ignorował. Jej cisza teraz krzyczy, ale nie z bólu, z siły. Carl Jung uczy nas, że spotkanie z jaźnią, najautentyczniejszym rdzeniem naszej psychiki, jest prawdziwym przeznaczeniem ludzkiej duszy.
I to spotkanie nigdy nie jest łagodne. Wymaga straty, samotności, dekonstrukcji. Wymaga spojrzenia w własne otchłanie i przejścia przez pustynię. Kobieta, która przestaje być zainteresowana tym, kto jej nie cenił, przeżyła dokładnie to. Powrót do jaźni. Nauczyła się odróżniać uwagę od obecności, słowa od spójności, pasję od miłości. I przede wszystkim zrozumiała, że nie każda więź jest zdrowa, nawet gdy istnieją uczucia. Bo to, co definiuje wartość związku, to nie to, ile się czuje, ale ile się wzrasta u boku drugiego. Kiedy ona wybiera siebie, nie jest to akt egoizmu, to akt uzdrowienia, to koniec cyklu, w którym błagała o miłość, poddawała się ciszy, zadowalała się małym. To przejście od dziewczynki, która marzy o bajkach, do kobiety, która buduje własną drogę z mocno osadzonymi stopami i wolnym sercem. A jeśli on teraz w końcu rozumie, kim ona jest, to dobrze. Ale niech rozumie na odległość. Bo czas czekania się skończył. Czas powtórzeń, wątpliwości, lęku również. Teraz jest czas żniw, czas tańca z własnym światłem, czas uhonorowania ran, które stały się bliznami i łez, które dziś nawadniają wewnętrzne ogrody. Ona nie jest już zainteresowana, bo w końcu zainteresowała się sobą. I to nie tylko wyzwala, to transformuje. Dla niej, dla niego. I dla wszystkich kobiet, które pewnego dnia, tak jak ona, zdecydują się już nie żyć w cieniu płytkich uczuć, lecz w pełni miłości, która zaczyna się w lustrze. Bo kiedy kobieta wybiera siebie, cały świat musi się przed nią przestawić.